Witam na kanale Bartek Pro Gamer. Zrobiłem nowe konto, bo tam nic mi nie dropiło. Zrobiłem nowe konto i zbieram do piątego poziomu i otwier... i robimy opening. Albo może i teraz. Albo zrobimy do czwartego, żeby był Big Box. Tylko trochę trudno będzie. A jak nie damy rady, no to będziemy musieli od razu otwierać. Bez, bez tego Big Boxa. Jedynie na innym odcinku otworzymy tego Big Boxa, gdy nie będę mieć wykorzystanych żetonów z bitwy. Oczywiście. I Rosa mnie tu podjeżdża. Barley w krzaku. Co ja mam teraz zrobić? Zero. Dlaczego to się tak trudno gra, jakby dawało mi jakichś prosów totalnych? Dobra, zagramy sobie zbiory klejnotów. Łatwiej będzie Nitą. Bo Nita na solo nie jest za dobra, a tak to trzech naraz będziemy byli. O, druga Nita w teamie i Shelly. Oni mają Barleya, El Primo i Rosę. Też dobre, ale to jest głupie, że na początku, jak grają na przykład typek gra El Primo i nie czai, a typy grają Barleyem, to zawsze czają. Ja tak zawsze mam. Napiszcie w komentarzach, czy wy też tak macie. No co ta Shelly robi? Przecież ona grać nie umie. A zapomniałem, że to początkowe konto, temu nie umie grać. To jak ci wszyscy. Ja mnie tu zaskoczył ten El Primo. Chociaż coś zrobił. Dobra, chyba bot za nią wtedy grał. Jak tak nubiła. No nie, jest, idzie na, mój misiek na nią. Dobra, zbieraj szel... Yy, Nita. No dawaj, dawaj tego El Primo. No nalajcie, leciem. Dobra, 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 dawaj, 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 bo jak teraz Shelly zginie, zginęła już. Dobra, dobra, mamy odliczanie. My uciekamy, Nita, uciekamy, uciekamy. Bo my tu nie damy rady sami. No a raczej damy. Dwa misie, no to luzik. Ja drugiego misia rzuciłem, bo tamten już zginął. Dobra, przecież to jest win. Dobra, jest winek. Na solo było trudniej, ale...
Trochę trudno będzie, bo...
O, elo, witam was serdecznie. To, to ja lubię ogórki. Pamiętajcie o subskrypcji też na tym kanale, co nie? Szykuje się dzisiaj nowy odcinek, więc... Ale niestety chyba bez głosu, bo mi się mikrofon na... Bo mi się mikrofon na komputerze zepsuł, więc no chyba bez głosu będzie. No.
No, ja wam na opisie wpiszę nick jego kanału i zaczynamy nową rundę.
To elo do odcinku.
Ja, ale lagi. Ale lagi, ale lagi, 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 lagi. Czy roz... Już koniec lagów. Myślałem, że tą Rosę rozwalę z lagami. Tu Barley już zbiera. Barley zbiera sobie. Wiesz, wiecie, tak se na lajcie nikt nie idzie, no to se zbiera, no nie, no a co ma robić? Nikt go nie atakuje, to, to tylko zbierać, no a co innego. No nie zginę chyba! Nie, Misiek wziął ich na siebie. Dawaj Barley, tu ktoś jest w krzakach stopra, bo wchodził. No wiedziałem, że Rosa tam jest. Bo ktoś wchodził, ale nie wiem. O Jezu, misiek, misiek, misiek. No nie, on, on mojego Barleya goni. Mm, mm, mm. No zwalony, jak ja to zrobiłem? czterdzieści sześć K P. Przecież to jakiś koks. Dobra, mamy odliczanie, chodź. Poczekaj. Nie, musimy jeszcze jednego zebrać, żebyśmy mogli uciec, bo Shelly z nami by musiała uciekać. Tak, te, te, dobra, ale nie, nie musi, a dobra. Yy, jakie zamieszanie? sześć H P El Primo zostawiłem. Dobra, jest następna ranga, druga na nicie. Nie, no tak mało brakowało do następnego poziomu, ale chyba tego nie wbijemy. Raczej będziemy musieli otwierać.
A masz podwajacz żetonów?
Nie, zbieram no ale dwa, dwa pucharki mi brakują do podwajania. Dobra, gramy, gramy, bo zaraz za dwa pucharki mamy sto pucharków i podwajacz i będzie nam dużo punktów dawać za rangę.
No właśnie.
Rangę to na lajcie będę wbijać, bo jeszcze kolta mam do wbicia.
No.
Na tą piątą to wiecie, nie? A potem się nazbiera, to się otworzy. Będziemy mieli mini opening, tak jak jeden odcinek miałem mini opening. No nie, no ale to było na tym starym koncie, gdzie mam teraz założone Supercell I D.
No.
Tutaj też oczywiście mam.
I bo wtedy tylko otworzyłem trzy, czy tam dwie skrzynki otworzyłem, nic nie dropło, tylko dropłem tam już dawno Barleya, no a co mi da głupi Barley? Jedynie na dziesiątą wszystkich wbijać, a to na in...
A właśnie, gracze Brawl Stars, pamiętajcie, żeby od razu jak założycie konto, się zalogować na Super C I D.
będę wbijać.
Bo to, bo to bez sensu, yy, bo to jest bez sensu, no bo jak dropniecie Barleya, no to później dostaniecie tylko do niego skina, a na początku dro, yy, na początku już dostanie się Barleya, a gwarantowanym, a gwarantowany rzadki zadymiarz jest yy, do stu pucharków.
Tylko, mu, tylko musi...
Więc yy, to by się bardziej opylało według mnie.
Ja se założyłem i mam bar... skina do Barleya czarodzieja. Tak za darmo. O, kręcą się, czają, czają typy, bo się kręcą.
No, bo chyba jak wchodzisz w grę, no to zawsze pisze, że jeśli kręcisz się w kółko, to znaczy, że chcesz ubić sojusza.
No ale kręcą się, czyli wiedzieli, że, że czaili. O, już czwarty poziom, jak dobrze widzę. Mamy podwajacze. Szkoda, że tu nie mieliśmy podwajaczy, byśmy mieli już więcej.
O, trzy postacie na następną rangę wbijesz.
Jeszcze trzydzieści. Jedną.
I dołączajcie do klubu Jakieś Nooby. Dołącz do niego.
Patrzcie. Pokażę wam. Poczekaj, bo ja raczej mam cię w znajomych. A nie, tutaj mam tylko dwóch znajomych.
No.
To jakieś noby. Jest dłużej?
No i inny.
Dobra, mamy i pierwszy, trzech.
Tak, pierwszy.
Tak, to jest to. Ja tu jestem drugim kontem na tym, w tym klanie, bo dołączyłem, patrzcie. I moja pierwsza postać dropnięta to była Jackie, się zdziwiłem. Yy, I wbijamy Nita. Na gdzieś na piątą rangę.
No i później będziesz musiał kogoś bić na jeszcze je...
Mm-mm. Ja mam podwajacze. To mi będzie dawać za rangę dwadzieścia albo nawet trzydzieści.
Aha! No to dwa razy, no to dwa razy ją wbijesz i masz.
O, ale tu jaka tu rozwała jest! Ale ten pokój, ja, um, ale zawsze jest tak, że jak na przykład my mamy Poko w drużynie, to w drugiej drużynie też musi być Poko. Nie wiem czemu. Ja, ja tak mam, piszcie na, w komentarzach. Ja tak mam, nie? A czemu ten Poko myślał, że ult jest do bicia, czy co? Niektórzy tak mają, że myślą, że ult jest do bicia.
Poko? Też tak pomyślałem.
Mhm.
Ale to było, ale to było w dwa tysiące siedemnastym roku, jak dopiero zaczynałem przygodę z Brawl Stars.
Ja też.
No.
Pierwszą, pierwszą postacią, którą dropnąłem, był właśnie Poco.
Dobra, tego Poco mogą rozwalić, bo on nam nic nie daje. Dobra, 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 rozwala, rozwala.
Wtedy, wtedy jak ktoś, wtedy jak ktoś miał Broka, no to był gwiazdą, a teraz to
Misiek. Teraz to jest jakimś słabiakiem.
noga, no, nobem. Jeśli pamiętacie tamte czasy, napiszcie w komentarzach. Łe, dużo chyba będzie tych komentarzy. Co?
Mm. Będę wszystkim przypinać serduszko, bo to był mój początkowy kanał, parę odcinków. Wiecie, to, to wszystkim przy, będę przy, kto napisze komentarz, komentarz, to będę mu wdzięczny. I następny winek Niton. I już czwarta ranga. Czy będzie Big Boxik? Nie. Wbijemy teraz jeszcze jeden winek i będziemy mieli, to sobie zrobimy taki opening. Musi teraz być winek. To mamy opening skrzynek. Trzymajcie kciuki, żeby coś dropło.
No, ja trzymam.
Bo jak coś dropnie, to takie małe pucharki, jeszcze Colta będę musiał wbijać. Jak skończę odcinek, to wbiję na piątą. Potem wbiję tą, może tą postać, którą dropnę, bo nie wiadomo, czy dropnę. Nikt nie, nikt nie wie, czy co będzie, czy coś dropnie, czy nie. No, nie?
No.
No tak. No jak oni są przy spawnie naszym.
Zabijaj ich.
Rozwaliłem. Tam jeszcze Barley jest, który mnie rozwali. Wiedziałem. Rzuciłem drugiego misia, bo tamten miał już loła. No nie no, na środku są per... Gemsy. Gemsy są na środku. No i zebrali już.
Musicie ich zabić.
A nie, nie zabrali. Cztery, cztery, pięć gemsów. Ginę, ginę, ginę. Ona ma parę H P. Miała dwa H P, coś takiego.
Kurczę.
Oni mają siedem. Tu zawsze tak jest, gdy mamy coś wbić, no to minus jest. No zawsze tak jest. U, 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 dobra, rozwala, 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 rozwaliłem. Miała bardzo dużo. No nie, przepraszam za ten hałas, bo moja siostra przyszła, a ona nie wie, że nagrywam odcinek. No nie, ten Barley, on zbiera. Szybko, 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 rozwalona. Dobra, rozwalona. Dobra, dobra, winek. Mamy, robimy opening. Jak szybko ten piąt... Jak szybko to wbiłem, ale przed odcinkiem jeszcze grałem, żebyśmy wbili ten chociaż jeden poziom, żeby nie było, że ten odcinek krótki będzie.
No i patrzymy, czy coś dropnie. Trzymajcie kciuki. Jak dropnie, to będę się cieszyć. I Nita na piątej. Mamy to. Mamy to. I... I jest ten czas. Zobacz, czy to się w ogóle kręci. Kręci. I jest big boxik. Trzy.
Trzy.
Jest! Jest coś. El Primo!
Primo!
Jest jakaś postać, chociaż. Już drugi mój rzadki. Otwieramy dalej.
Nic.
Dobra, punkty do L, do...
Nic.
Nic. Teraz szybko, bo wiem, że nic nie dropnie. Dobra, gemsy i big box.
Gemy. I Big Box. Cztery.
Cztery!
Cztery!
Dwie postacie!
Postać! Jedna. Nic!
Tak, tak, nie, ja nie lubię tej gry. Nie, nie.
Ale patrz, ile masz do ulepszenia. Masz jeszcze El Primo.
El Primo is here. Dobra, dropnęliśmy postać. Cieszę się bardzo, ale myślałem, że ten... Będzie jeszcze jedna postać, bo było cztery.
No powinna być postać, nie wiem, czasami są takie
No to...
ten, sytuacje.
Mm. Na razie. Koniec naszego odcinka.